Witajcie po przerwie, wybaczcie mi dłuższą nieobecność, niestety byłem chory i dopiero teraz jestem w stanie nagrać dla Was kolejny odcinek. Tak jak wcześniej obiecałem, będzie to odcinek dotyczący nauki przewrotu w przód. Pokażę Wam ćwiczenia, które zarówno przygotują Was do nauki tego elementu, jak i te ćwiczenia, które będą Was bezpośrednio uczyć wcześniej omówionej techniki przewrotu w przód. Nie ma na co czekać, zaczynamy! Zanim zabierzemy się za ćwiczenia właściwe, czyli te ćwiczenia, które najogólniej mówiąc posłużą nam bezpośrednio do nauki techniki wykonywania przewrotu w przód, musimy najpierw przygotować nasz organizm do pracy za pomocą ćwiczeń pomocniczych, czyli tych ćwiczeń, które przygotują nasz organizm pod kątem siłowym, gibkościowym i koordynacyjnym do poziomu niezbędnego do wykonywania omawianego elementu. Do ćwiczeń pomocniczych zaliczymy po pierwsze wszelkie ćwiczenia wzmacniające mięśnie naszych ramion, na przykład pompki, pompki damskie, przechodzenie ze stania do przysiadu podpartego i przenoszenie ciężaru ciała na ramiona oraz jeśli nie uczycie się sami, taczki, czyli głównie te ćwiczenia, które wykonywane są w podporach. Po drugie, ćwiczenia wzmacniające mięśnie brzucha, jak na przykład przyciąganie kolan do klatki piersiowej w leżeniu, czy też przechodzenie z leżenia na plecach do siadu skulonego. Po trzecie, ćwiczenia, które będą zwiększały gibkość głównie w obrębie naszego kręgosłupa, czyli na przykład skłony tułowia lub leżenie przewrotne, czy też w siadzie skulonym skłony głowy w przód i w tył, jak i również w klęku prostym podpartym wykonywanie tak zwanego kociego grzbietu. Następnie po wykonaniu tych ćwiczeń wprowadzających możemy przejść do innych ćwiczeń pomocniczych, które będą wpływać na różne elementy, które pojawią się podczas wykonywania przewrotu w przód. Do tych ćwiczeń należą po pierwsze ćwiczenia oswajające nasz błędnik, na przykład toczenia. W tym ćwiczeniu, podobnie jak podczas przewrotu w przód, nasz błędnik daje o sobie znać poprzez uczucie, w którym wydaje nam się, że kręci nam się w głowie. Wykonując dużą liczbę obrotów dookoła osi własnego ciała, po jakimś czasie zaczniemy się stopniowo oswajać do tego dziwnego uczucia. I być może podczas przewrotu w przód nie będziemy zwracać na to zbyt dużej uwagi. Po drugie, ćwiczenia symulujące przetoczenia przez plecy, na przykład kołyska. W tym ćwiczeniu kładziemy się na plecach, przechodzimy do leżenia skulonego i zaczynamy przenosić ciężar ciała z przodu do tyłu i z tyłu do przodu, wykonując tak zwane kołysanie. Dobrym ćwiczeniem też będzie wykonywanie zsiadu skulonego, przetoczenie w tył do leżenia przewrotnego z nogami ugiętymi i powrót do siadu skulonego.
Lub też w wersji już bardziej wymagającej, z przysiadu podpartego wykonujemy przetoczenie w tył do leżenia przewrotnego z nogami ugiętymi i powrót do przysiadu podpartego. Ćwiczenie to powinno nauczyć, że przetoczenie podczas przewrotu w przód do przysiadu podpartego powinno być energiczne. Natomiast ostatnim ćwiczeniem, które będzie niezbędne do nauczenia się tego elementu, jest wykonywanie w przysiadzie podpartym unoszenia bioder do góry z jednoczesnym przenoszeniem ciężaru ciała na ramiona oraz skłonem głowy w przód. Po ćwiczeniach pomocniczych przechodzimy do ćwiczeń właściwych, które pozwolą nam w pełni opanować technikę przewrotu w przód. W ćwiczeniach właściwych stopniujemy poziom trudności ćwiczeń, czyli przechodzimy od tych prostszych do tych najtrudniejszych. Z tego powodu pracę nad techniką przewrotu w przód zaczynamy od ćwiczeń wykonywanych na podwyższeniu. Na przykład kładziemy materac na odskoczni lub korzystamy ze skrzyni bądź ławeczki gimnastycznej. Jeżeli nie masz dostępu do tych przedmiotów, możesz też spróbować nałożyć na siebie kilka materaców, tworząc podwyższenie podobne do tego na odskoczni. Podwyższenie ma na celu z jednej strony ułatwienie wykonywania ćwiczenia, z drugiej strony ma na celu pokazanie na przykład dzieciom, jak istotną rolę w całym ćwiczeniu ma prędkość jego wykonania. Do nauki przewrotu w przód wykorzystujemy następujące ćwiczenia na podwyższeniu. Z klęku prostego podpartego na podwyższeniu wykonujemy przetoczenie w przód do siadu skulonego. Z klęku prostego podpartego na podwyższeniu wykonujemy przetoczenie w przód do przysiadu podpartego. Z przysiadu podpartego na podwyższeniu wykonujemy przetoczenie w przód do siadu skulonego. Z przysiadu podpartego na podwyższeniu wykonujemy przetoczenie w przód do przysiadu podpartego. Następnie po opanowaniu tych ćwiczeń możemy śmiało przejść do nauki przewrotu w przód na normalnym płaskim podłożu. Czyli na płaskim podłożu wykonujemy przetoczenie w przód z przysiadu podpartego do przysiadu podpartego. To tyle w kwestii ćwiczeń pomocniczych i właściwych. Jednak pozostaje nam jeszcze jedna kwestia, czyli jak możemy poprawić najczęściej pojawiające się błędy podczas wykonywania przewrotu w przód. I dlatego tutaj mam dla Was własne propozycje. W kwestii nieutrzymywania napięcia ramion podczas wykonywania przewrotu w przód możemy zastosować ćwiczenia, które opierają się na podporach, na przykład pompki, pompki damskie, pompki wykonywane w podporze o ścianę, taczki, w przysiadzie podpartym lub w podporze leżąc przodem, przenoszenie ciężaru ciała na ramiona oraz jedno z ćwiczeń pomocniczych, czyli w przysiadzie podpartym unoszenie bioder z jednoczesnym przenoszeniem ciężaru ciała na ramiona ze skłonem głowy w przód. Chodzi głównie o to, by wzmocnić nasze ramiona, by były w stanie utrzymać masę naszego ciała podczas przenoszenia środka ciężkości.
W kwestii zbyt słabego odbicia, co przekształca się w zbyt niską prędkość osiąganą podczas wykonywania przewrotu w przód, chcąc zniwelować ten błąd, należy wrócić do ćwiczenia z wykorzystaniem podwyższenia oraz wykonując ćwiczenie, które polega na tym, że z przysiadu podpartego wykonujemy przetoczenie w tył do leżenia przewrotnego i wykonujemy powrót do przysiadu podpartego. W kwestii wykonywania przewrotu w przód na głowie, czyli nie przyciągania brody do klatki piersiowej oraz nieutrzymywania napięcia mięśni przywodzicieli nóg, możemy wykorzystać na przykład woreczki. Umieszczając taki przedmiot na przykład między nogami, możemy wymusić na konkretnych mięśniach odpowiednią pracę, tworząc w ten sposób odpowiedni nawyk. Tą samą sztuczkę możemy wykorzystać do korygowania błędu z odbiciem z jednej nogi, umieszczając woreczek między stopami. Do ułatwienia nauki możemy też wykorzystać pomoc współćwiczącego. Może on nam pomóc zarówno podczas nauki przewrotu w przód oraz podczas niwelowania niektórych błędów. Dla przykładu może on nam podać ręce po wykonaniu przewrotu w przód, tworząc w ten sposób nawyk u ćwiczącego do prowadzenia rąk do przodu. Po wykonaniu wcześniej pokazanych i omówionych ćwiczeń bez problemu będziesz w stanie opanować technikę przewrotu w przód z przysiadu podpartego do przysiadu podpartego.
Jak widzicie, przewrót w przód nie jest prostym elementem, a jego nauka nie należy do najprostszych. Trzeba wykonać dużo ćwiczeń, które pozwolą na całkowite opanowanie prawidłowej techniki właśnie wykonania w przód. A przewrót w przód będzie na pewno Ci niezbędny podczas nauki innych elementów gimnastycznych, jak na przykład skoku tygrysiego czy salta w przód. Przewrót w przód może też przydać się na przykład podczas nauki stania na rękach. Dlatego uważam, że również Ty powinieneś wcielić przewrót w przód do swojego wachlarza umiejętności. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Zapraszam do oglądania, komentowania i lajkowania innych moich filmów, a jeżeli nie jesteś jeszcze subskrybentem mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji. Na pewno już wkrótce pojawi się więcej filmów, które na pewno przykują Twoją uwagę. Teraz mi pozostaje się tylko z Wami pożegnać i wrócić do ćwiczeń. Do zobaczenia w następnym odcinku.